Pizza domowa a la lata 90. Jest przepyszna i przypomina dzieciństwo. Do miski ciepła woda, drożdże, łyżeczka cukru, zamieszaj, dodaj mąkę, dodaj oliwę lub olej, wyrabiaj i odstaw na 40 minut. Teraz łyżka masła, cebula pokrojona w piórka, solimy, smażymy 5 minut. Następnie dodajemy kiełbasę zwyczajną i doprawiamy majerankiem. Dusimy jeszcze przez 5 minut. Odstawiamy na tą samą patelnię pieczarki, sól, pieprz do smaku i dusimy około 15-20 minut. Nasze wyrośnięte ciasto wykładamy na blachę do pieczenia z papierem, rozciągamy palcami, smarujemy sosem pomidorowym. Teraz wykładamy nasze pieczarki, kiełbasę z cebulą, no to dużo, dużo sera. Ja użyłem pół kilo. Teraz papryka, kukurydza i trochę wędliny. Pieczemy w 220 stopniach 30 minut.